Z Ewangelii według Świętego Marka. Jezus oddalił się ze swymi uczniami w stronę jeziora, a przyszło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei i z Zajordania oraz okolic Tyru i Sydonu szło do niego mnóstwo wielkie na wieść o tym, jak wiele działał. To też polecił swym uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu, ze względu na tłum, aby na niego nie napierano. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, widzimy Pana Jezusa, który już wyszedł z miasta, idzie na szerokie, przestronne pola, nad jezioro, dużo przestrzeni, tysiące ludzi idą za Jezusem. W pogotowiu jest łódka, w razie czego, gdyby chcieli Pana Jezusa wepchnąć do wody poprzez ten dotyk, bo każdy chciał się go dotknąć, to w razie czego mógł nauczać z łodzi. Ta łódź jest też symbolem, łódź Piotrowa, symbolem Kościoła. Pan Jezus jest w Kościele. Pan Jezus naucza. Ale, jak widzimy tutaj, ten cały tłum przyszedł nie po to, żeby słuchać, ale po to, żeby być uzdrowionym. Wszyscy chcieli się go dotknąć. Chcieli, żeby ta moc, która jest w Jezusie Chrystusie, sprawiła, że oni będą zdrowi. Natomiast w tej początkowej ewangelizacji, kiedy dzieją się znaki i cuda, ważne jest to, żeby z tego tłumu pojawili się uczniowie. Pan Jezus raczej unikał tłumów. To tłumy chodziły za Jezusem i szukały Jezusa. Natomiast Pan Jezus powoływał uczniów. Uczniów, którzy będą przyjmować Słowo Boże, żyć tym Słowem, głosić to Słowo i tym Słowem zwyciężać kłamstwo szatana i same złe duchy. Pan Jezus gromi złe duchy, ponieważ choć mówiły prawdę, to ta prawda wychodziła ze skażonego źródła, z języka jadowitego. Dlatego ważne jest, co się słucha.
Ci ludzie, którzy przyszli do Jezusa, zamiast by słuchać Jezusa, słuchałyby te tłumy, ci ludzie właśnie demonów. Nam nie wolno słuchać demonów, bo demony próbują nas zwieść, oszukać. Dlatego kiedy przychodzimy do Chrystusa, przez wiarę chciejmy się dotknąć po to, żeby Bóg nas uzdrowił z naszej głuchoty, z naszej ślepoty, z naszego sparaliżowanego serca. Chciejmy się Go dotknąć przez wiarę, czyli przez takie zawierzenie. Pamiętamy taką scenę, kiedy cały tłum cisnął się na Pana Jezusa, a była kobieta, która cierpiała na krwotok i mówiła sobie w sercu choćby frędzli, frędzli, nie samego płaszcza, tylko frędzli tego płaszcza, dotknę się. Te frędzle oznaczały właśnie przykazania Boże. Będę zdrowa. I wszyscy się dotykali. W pewnym momencie Pan Jezus się odwraca. Kto się mnie dotknął? A apostołowie byli zdziwieni, ponieważ wszyscy się dotykali. Dlaczego takie pytanie? Kto? <clears throat> A jednak wiedział, że jedna osoba dotknęła się z taką szczególną wiarą. To przez wiarę można się tak naprawdę dotknąć Pana Jezusa. Pan Jezus nie tylko naucza, ale też dotyka. Kiedy możemy doświadczyć dotknięcia Boga? Kiedy jest ten Boży dotyk? Są takie sytuacje w naszym życiu, kiedy nasze życie może zostać przemienione. Ten dotyk Boga, ta wyciągnięta dłoń Boga nad nami, to szczególne doświadczenie Bożej obecności, Bożej miłości, interwencji. Czasem może być to doświadczenie pokrzyżowanych naszych planów, przechodzenie przez trudności, przez krzyż, ale w tym wszystkim jest ręka Boga, która nas prowadzi. Dzisiaj warto tak sobie uświadomić, że Kościół nie powinien koncentrować się tylko na liczbach. Owszem, powinien być otwarty dla wielu, wielu, którzy będą przychodzić na wielkie zgromadzenia, na stadiony, żeby przeżywać uzdrowienie, ale to jest jakby początek, coś, co rozpoczyna pewien proces głębszego, dalszego rozwoju. Mam takie wrażenie, że kiedy odprawiam msze święte o uzdrowienie, raz w miesiącu mamy takie msze święte, później adoracja Najświętszego Sakramentu, to przychodzi bardzo dużo ludzi, ponieważ przychodzą, aby Bóg ich dotknął, aby byli uzdrowieni. Ale kiedy jest zaproszenie, żeby przychodzili i słuchali Słowa Bożego, już tak dużo nie ma chętnych, dlatego że gdzieś ten głód słuchania, głód Słowa Bożego nie jest taki duży. Natomiast pragnienie bycia zdrowym zawsze będzie większe. Bo tutaj chodzi o pewną motywację. Czy przychodzę po to, żeby Pan Bóg uczynił to, co ja chcę? A kiedy mam przychodzić i słuchać słowa, to ja przychodzę po to, żebym ja uczynił to, co Pan Bóg chce.
I teraz, żeby zmieniło się nasze myślenie, nasza mentalność, potrzeba nawrócenia. Ci ludzie, którzy przyszli się dotknąć, jeszcze byli nienawróceni. Oni przyszli po to, żeby wywołać w swoim życiu jakieś dzieło Boże. Ale tak naprawdę to przymuszali w ten sposób swoją, swoim takim dotykaniem się, jakby to uzdrowienie. Owszem, Bóg wchodził w ich życie, chciał uzdrowienia, ale to jeszcze nie było do końca dzieło Boże. Dzieło Boże jest wtedy, kiedy człowiek mówi całym swoim sercem: niech będzie Twoja wola, jako w niebie, tak i na ziemi. Czym różni się dzieło dla Boga od dzieła samego Boga? To, co czyni sam Bóg. No to jest zasadnicza różnica. Bo dzieło dla Boga to jest takie dzieło, które my wykonujemy. Idziemy, staramy się, modlimy, tu wykonujemy jakąś pracę, musimy się zaangażować, może dotknąć, może coś jeszcze zrobić. Cały czas jesteśmy my tutaj pierwszymi aktywnymi, tymi, którzy tutaj inicjują, rozpoczynają jakieś dzieło dla Boga. Natomiast dzieło Boże jest dokładnie odwrotnie. My się zatrzymujemy i pozwalamy Bogu, aby nas wziął takim, jakim jesteśmy. I zaczął nas przemieniać na swój obraz, swoje podobieństwo. I zaczął się nami posługiwać po to, żeby mógł przez nas czynić te dzieła Boże. Prorok, zanim powie coś, powinien najpierw się zastanowić: Panie Boże, a co chcesz powiedzieć do tych ludzi, którzy będą teraz słuchać? Co chcesz przez to słowo uczynić? Ważne jest to pytanie, czy to przykazanie słuchaj jest przestrzegane. Łatwiej jest dotknąć się, niż usłyszeć, przyjąć to słowo i być posłusznym. Ktoś powiedział, że z trzech ślubów zakonnych, ubóstwa, czystości i posłuszeństwa, to właśnie ten ostatni ślub posłuszeństwa jest najbardziej trudny, trudny do zrealizowania. I dlatego potrzebujemy właśnie takiego Bożego słowa, które będzie nas prowadzić i z naszej strony potrzeba pewnej pokory, pewnej, pewnego posłuszeństwa, jak na wojnie, jak żołnierze mówią, tak jest, wykonam. I potrzeba nam rzeczywiście takiej postawy, żeby zmienić się z człowieka, który się chowa w tłumie, który gdzieś jest niezauważony, na człowieka, który wychodzi na pierwszą linię frontu i walczy. Staje w obronie wiary, staje w obronie Kościoła, w obronie Jezusa Chrystusa, w obronie Ludzi, którzy są zaatakowani złymi duchami. Do tego Pan Jezus każdego z nas chce nas posłać, jakby wydobyć z tego tłumu poprzez do doświadczenie mocy i zaprosić na drogę bycia uczniem. Czy jestem uczniem Chrystusa, czy jeszcze jestem tłumem, który jeszcze nie ma imienia? Ważne, żeby sobie uświadomić, Pan Jezus nie kocha wszystkich. Pan Jezus kocha każdego z osobna. Traktuje nas indywidualnie. Nie jako całą masę bezimienną, ale właśnie każdy ma imię i zwraca się do każdego z nas po imieniu. Pójdź za mną. Niech tym wszystkim Pan Jezus będzie uwielbiony, aby złe duchy były wyciszone w nas, abyśmy zaczęli nie tylko chcieć być dotykani przez Pana Boga, ale żeby, czy też sami działać w tę stronę, żeby dotknąć się Boga, dotknąć się Jego tajemnic, ale żebyśmy weszli na drogę słuchania Słowa Bożego i bycia posłusznymi temu Słowu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.